sts Zakłady Bukmacherskie, sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
W stanie powiedzieć, Dobry wieczór Państwu. Jest mi Państwa niezwykle mile powitać na naszej oficjalnej gali kończącej pierwszą edycję turnieju, a w zasadzie zmagań ligowych Liga Biznesu Jagiellonia. W pierwszej edycji, jak doskonale wiemy, uczestniczyło 10 drużyn, za nami 9 bardzo emocjonujących śród. Do tego stopnia emocjonujących, że właśnie wideo, które tutaj prezentujemy z ostatniej kolejki, w której to ważyły się losy ostatecznego zwycięstwa, ostatecznego zwycięzcy. Jak doskonale wiemy, jeszcze na 10 minut przed końcem zwycięzcą była firma Aptel, no, drużyna, przepraszam, drużyna Aptel. No, skończyło się inaczej, natomiast no, chyba wszyscy za to kochamy piłkę, za te emocje. A jeszcze chyba fajniej, kiedy sami możemy wspólnie te emocje tworzyć. Dzisiaj tutaj odwiedzili nas zawodnicy oraz trener Jagiellonii Białystok. Będę wymieniał Jesus Imaz, Zoran Arsenić, no i legenda Jagiellonii Białystok, były kapitan, obecnie trener Rafał Grzyb. W tego typu turniejach amatorskich czy w podobnego typu inicjatywach?
Tak, były to rozgrywki, że tak powiem, dzikich drużyn. Grałem tam na lewą kartę, bo wtedy już byłem uczestnikiem innej drużyny i gdzieś tam na lewą legitymację grało się, ale to ładnych parę lat temu, jeszcze byłem młody, niedoświadczony.
Okej, Zoran, czy w Chorwacji podobne rozgrywki, a dla drużyn amatorskich są w jakikolwiek sposób popularne, czy w jakikolwiek sposób tam drużyny, gdzie paru chłopaków się skrzykuje i uczestniczy w takich rozgrywkach, czy to jest w jakiś tam sposób praktykowane?
A tak, oczywiście wszyscy wiedzą, że Chorwacja jest ziemia, gdzie my lubimy sport i ma dużo, dużo ludzi, którzy grają nie tylko piłkę, inne sporty, tak amatery i ma dużo tego i myślę, że to jest najlepsze po karierze, jakby zagrali, jakby zostali w sportu i
Is this kind of amateur leagues very popular in Spain and Spanish people?
Yes, in Spain we have this kind of tournaments and it's very popular. I have a lot of friends that they are playing, and sometimes I go to them to watch them, and sometimes it's funny because you can see that it's very good players and also a little bit old players that they like to win. When they lose, they are very angry, so sometimes it's very fun.
Powiedzieć, najlepszy strzelec wręcza nagrodę najlepszemu strzelcowi. Zapraszamy 23 bramki. Wynik 16 bramek straconych. Jesteście z tego zadowoleni, czy jednak jest nutka niedosytu?
Jesteśmy bardzo zadowoleni, przecież jesteśmy od 3-4 miesięcy dopiero. Mamy Stowarzyszenie Oldboy Jagiellonii Białystok i dzięki sukcesywnej pracy ostatnie 5 meczów wygraliśmy po prostu, dlatego mamy trzecie miejsce. A byliśmy o krok nawet od pierwszego. Z tego miejsca chciałbym podziękować organizatorom Marcinowi, Emilowi, Rafałowi, którzy są pracownikami Jagiellonii Białystok, jednocześnie trenerami w Akademii Jagiellonii, że wspaniała inicjatywa. Mam nadzieję, że będziecie dalej to samo robić z jeszcze większą ilością drużyn, na wyższym poziomie będzie. Dziękuję wszystkim uczestnikom, zapraszam za miesiąc, półtora miesiąca na nową edycję.
Dobra, ja Drugie miejsce, sukces to czy jednak jest niedosyt?
Ja uważam, że to sukces, bo celowaliśmy ogólnie w podium. Taki był nasz cel. Chociaż generalnie grając w takim turnieju, w takich warunkach, to już jest zwycięstwo. Także fajnie, że zagraliśmy w tym pierwszym turnieju, miejmy nadzieję, w tej lidze biznesu. Fajna zabawa, fantastyczne warunki, no i wynik też za tym poszedł. Gratuluję zwycięzcom. Cóż mogę powiedzieć? I dziękuję naszym rywalom za naprawdę fajne pojedynki.
Drużyna Jagiellonii, zapraszam wszystkich. Puchar za pierwsze miejsce wręczy kapitan, były kapitan Jagiellonii, obecnie trener Rafał Grzyb, na ręce Marcina Olsztyńskiego, który chodził, zbierał drużynę. No chyba coś tam nazbierał. Marcin, jak to tam było z tym zbieraniem?
Ze zbieraniem było łatwo na dobrą sprawę. No, tych trenerów troszeczkę w Akademii mamy, pracowników mamy, więc grupa zwarta, chętna do gry. Oczywiście bywały trudniejsze momenty, gdzie ta frekwencja była odrobinę gorsza. No, koniec końców wygraliśmy, więc cieszymy się z tego bardzo.
To, co nas najbardziej interesowało, czyli nagroda ufundowana przez naszych sponsorów, przez firmę STS i Biakomex, czyli miało to iść do zwycięzcy, ale przedstawiciel drużyny zwycięzców Marcin ma bardzo ważną informację.
Się ze zwycięstwa, natomiast jako że my jesteśmy organizatorem tego całego przedsięwzięcia, to trochę chyba niezręcznie, żebyśmy my tą nagrodę przyjęli. I tak jak Emil wspominał, bardzo blisko była drużyna Aptel, żeby zwyciężyć całe rozgrywki. I wydaje mi się, że naprawdę zasłużenie chcielibyśmy jakby zrzec się tej nagrody na wasze konto. Mam nadzieję, że wykorzystacie ją we właściwy sposób. Bawcie się dobrze. Gratuluję, naprawdę zasługujecie na tą nagrodę.
STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.